Śniegusek, dzień dobry. Dzień dobry. O, Karolina! Śniegus siusia i idziemy pilnować dziecka.
A tu znowu takie do zamrażania. Tylko takie większe. Ika, bo to takie większe do zamrażania.
Nie, hej, cześć kochanie. Ojeju, twój samolot wylatuje. Jesteśmy już w domu i mam owockę. Owockę. Kawulina się robi. Let's go. Boże, tak mi się nie chce pisać tej pracy, bo to ma mieć minimum osiem stron, a ja mam już osiem stron właśnie. I teraz już mi się nie chce, bo mam takie, że już mam to. Ale muszę jeszcze jakoś to... No muszę coś jeszcze, nie mogę tak urwać tego nagle. I tak mi się nie chce masakrycznie. Więc nie wiem co teraz, nie wiem co teraz po prostu. Głodny jestem. Myślałem, że wypiję kawę, to mi się zachce, a wypiłem kawę i mi się nadal nie chce. Przepraszam. O Jezu. Przepraszam, o matko, disgusting. Nagrałem duet z Mary do jej piosenki, bo wstawiała ostatnio takie coś do robienia duetów na TikToku i teraz tak bardzo mi się nie chciało pisać tej pracy, że aż nagrałem sobie duet zamiast tego. Myślisz, że mnie znasz, myślisz, że mnie znasz, no to patrz. Zetnę włosy, przeprowadzę się i zapomnę o tamtej mnie. Ja się nie mogę też zabrać za to pisanie, bo szczerze to ja nie wiem dalej, co mam pisać teraz dalej. Jestem taki, nie mogę się z... Nie wiem. Po prostu... Ale to nie jest ważne co, ja muszę cokolwiek po prostu napisać, a nie co. Bez różnicy co, ważne, że coś pisać. Zaraz będę to robić, ale na razie wyjąłem sobie kolczyka, bo czułem tam, że mam brudność i chcę się umyć i zrobić sobie peeling. Jakoś mnie wypryszczyło w ogóle strasznie i w ogóle tragedia jakaś tu się dzieje na, na tej twarzy. Like, what the hell?
What the hell? Peeling, robimy peeling enzymatyczny, let's go. W ogóle prawie zapomniałem, że dzisiaj jeszcze na dziewiętnastą mam jedne zajęcia i się odrabiam jedne zajęcia w pracy i tak randomowo mi się to przypomniało i bym zapomniał i by był przypał. No, ale dobra, umyję się teraz i popiszę trochę tą pracę, muszę to zrobić i nie będę się tak zastanawiać, co robić, tylko po prostu będę robić cokolwiek, żeby było coś robione, okej? Okej? Okej. Thank you. Dobra, robię, robimy to, nie śniegu, zrobimy. Ogólnie to nie piszę nic yy, więcej, bo stwierdziłem, że na razie zrobię to, co wiem, co mam robić, czyli yy, robię spis treści i robię tytuły i podtytuły i sobie napisałem i teraz to implementuję na komputerze. I w sumie już będę mieć tego tak dużo, bo jeszcze każdy, każdy ten część, każdy ten tytuł jakby ma być na osobnej, od osobnej strony. To wtedy mi w ogóle już wyjdzie więcej niż osiem stron, a jeszcze napiszę podsumowanie i moim zdaniem starczy. Zobaczymy, ile wtedy tego wyjdzie. I nie wiem w sumie, co mam napisać w tym podsumowaniu. Mam się powtarzać, po prostu chyba powtórzyć jakieś takie lanie wody, które było już wcześniej. No i slay, bo jak dałem jeszcze e, spis treści jako osobną stronę i e, te ty tytuły, wszystkie podtytuły, to wyszło mi, nie licząc strony tytułowej, wyszło mi dwanaście stron. A jeszcze muszę trochę dopisać w jednym miejscu. Chcę jeszcze dopisać w jednym miejscu, jakie jeszcze inne pieśni on napisał, oprócz tego cyklu, o którym piszę. No i jeszcze napiszę podsumowanie, które nie wiem, ile będzie miało. No ale jest te dwanaście stron, no to minimum jest osiem, także elegancko, elegancko. No i muszę dodać jeszcze numerację stron i nie wiem, jak mam to dodać. Nie widzę takiej opcji i nie wiem, jak ja mam to zrobić. Aha, no i muszę jeszcze napisać na końcu źródła, jakieś różne książki jako źródła, żeby były. Ok, idę do roboty. Robota. Jezu, umówiłem się wczoraj na paznokcie i potem dostałem wiadomość jednak, że wizyta została anulowana, więc zapisałem się na inną godzinę i teraz znowu dostałem, że wizyta została anulowana. Nie chcecie, żebym szedł tam na paznokcie? Nie chcecie mnie tam? O co wam chodzi? Mam się trzeci raz zapisywać, już mi się...
Nie chcą mnie tam. Dobra, mam już podsumowanie, mam już numery stron, mam już spis treści. Jedyne, co muszę jeszcze dodać, to bibliografię i gotowe. What the hell? What the hell? Jaram się, że to już jest to, to już jest koniec. Uuu. Dobra, mobilizacja! Teraz się mobilizuję. Tak, Śniegus też się zmobilizował. Mobilizujemy się. Będę śpiewać utwory, będę ćwiczyć utwory, bo chcę, chcę, nie muszę, nie, nie, chcę po prostu być dobrze przygotowany i chcę poćwiczyć i chcę się pouczyć utworów. Let's go! <laughs> Yes, I'm doing it. Uczę się, śpiewam, uczę się. Tak, śpiewam i się uczę. Uuu. Stwierdziłem, że zaszaleję. I otworzyłem wino i piję wino musujące z lodem, żeby je ochłodzić. Mm. Uuu. I śpiewam, i ćwiczę, i impreza. Ja robię imprezę z nauki. Gdzie jest Śniegus? I impreza. Niebo to już przywum, by ludzie słyszeli smutne serce moje, niech się rozweseli. No, przez to, że się uczę, przegapiłem występ Mary na T V N-ie. Występowała i robiła cover teraz czegoś o dwudziestej drugiej dziesięć, a teraz patrzę, a jest dwudziesta druga dwadzieścia pięć i ja o tym zapomniałem. Ale jeszcze o dwudziestej drugiej pięćdziesiąt będzie śpiewała swoją piosenkę Marysię Kowalską, ale chciałem zobaczyć też to, ale no zobaczę jakąś sobie powtóreczkę na playerze czy na czymś, ale... Hmm. Hmm. Nie fajnie. Mogłem sobie ustawić budzik, no czemu... Hmm. Dobra, już nieważne. Ale uczę się dalej.
Tu custode del cor mio, a lui porto il nuovo Kor. Nowo kor. Zjadłem kor. Dobra, nieważne. Ale ogólnie to dużo umiem i jestem, ogólnie jestem zadowolony z, yy, z poziomu przygotowania, jaki na razie mam i jestem pozytywnie nastawiony i uważam, że we wszystkim zdążę i jest ok. Zdróweczko. Ja obejrzałem właśnie występ Mary, był przed chwilą, właśnie teraz i super był i dodała jeszcze takie fajne wariacje na koniec, pozmieniała tak fajnie w nowy sposób i bardzo mi się podobało, cały występ mi się bardzo podobał i pochwaliła się tak ładnie, w sensie tak głosem, tak mm, poszalała trochę, no, trochę tak poszalała. Ja w ogóle wypiłem jeden taki i mam już drugi i ja już trochę mnie ten, już trochę mnie, no, już uuu. W każdym razie Mary, pięknie, pięknie, cudownie. Kocham Mary z Polski, po prostu ja tak uwielbiam Mary z Polski, że to jest przesada. Jesteśmy się kubka, już jest następny dzień, jakby co. No i na dzisiaj plan jest taki, że znowu nauka oczywiście. I no muszę dopisać tą bibliografię do pracy i wydrukować tą pracę. Jutro pojadę do Szczecina i jutro już to złożę. No i git, no i spoko, elegancko. Boże, jest ciężko. Zestresowałem się, bo przeczytałem teraz... Ogólnie zaczęło się od tego, że w wymaganiach do tej pracy jest napisane, że ma być co najmniej sześć pozycji w bibliografii z, z jakichś rzeczy, które są w zakresie przedmiotu. Właśnie nie pamiętam, jak tam jest dokładnie napisane, ale z tego, co ja rozumiem, to, że to ma być bibliografia, literatura przedmiotu. O, że to ma być literatura przedmiotu.
Ale literatura przedmiotu w sylabusie, literatura do przedmiotu śpiewu solowego, no to są książki o śpiewie, o praktyce śpiewu i tak dalej. O tym, jak śpiewać. Więc, a to nie ma nic wspólnego z tematem mojej pracy w ogóle. Moja praca jest o analizie i interpretacji tych pieśni, a nie o tym, jak się je śpiewa, w jaki sposób technicznie. I napisałem na grupie, czy ktoś wie, o co chodzi z tym, z tą literaturą przedmiotu. Oczywiście nikt mi jeszcze nie odpisał. No ale czytając ten sylabus jeszcze wyczytałem, że, że w programie tego dyplomowego recitalu musi być jeden przynajmniej recytatyw, a ja nie miałem żadnego recytatywu, więc teraz uczę się recytatywu jeszcze, ale na szczęście to nie jest takie długie i nauczę się tego, ale no pff, kolejna rzecz do nauczenia się. Hmm. Po prostu nie chce mi się, ale ok. Ale jest też napisane, że musi być przynajmniej jeden utwór Mozarta. A ja nie mam żadnego utworu Mozarta. Ale ja już, już nie mogę zmienić tego programu, bo dwa tygodnie przed recitalem trzeba było wysłać ten program do zatwierdzenia i mi go zatwierdziła dziekan, więc nie wiem, czy musi być faktycznie ten Mozart, no bo jeżeli miałby, musi, musiałby być ten Mozart, no to czemu mi to zatwierdziła? Więc olewam ten fakt, po prostu nie będzie tego Mozarta. Najwyżej nie zdam i będę mieć jakąś poprawkę. Ja mam już to wszystko w dupie. To powinien, powinien, jak wysyłam do sprawdzenia, to oni mi powinni e, powiedzieć, że ej, powinieneś mieć Mozarta, a nie masz i nie, nie kwalifikujemy ci tego programu, a nie, że mi zatwierdzają ten program i profesor mój od śpiewu mi zatwierdził i dziekan mi zatwierdziła. Więc to no właśnie, także nieważne, no ale dobra, już ten recytatyw się nauczę, żeby nie było. No i co jeszcze? Próbowałem teraz, yy, chciałem sobie wydrukować, po pierwsze chciałem sobie wydrukować nuty do tego recytatywu, a, ale nie mogę tego wydrukować, bo bardzo się długo męczyliśmy z drukarką i nie da rady się połączyć z tą drukarką z mojego laptopa, bo nie mamy hasła, moi rodzice nie odbierają, bo są teraz na poprawinach. A był tu laptop, który, z którego drukowałem wcześniej, który jest połączony do drukarki i teraz go nie ma, oni go chyba wzięli ze sobą, bo nigdzie go nie ma, tego laptopa. Także Nie mam wydrukowanego i muszę się tak uczyć z laptopem. A najwygodniej by mi było sobie wydrukować te nuty, pójść do szkoły i na pianinie sobie to grać. Tak by mi się najłatwiej było tego uczyć. A jutro rano mam zajęcia z akompaniatorem i chciałbym to już umieć, żeby to zaśpiewać na tych zajęciach z akompaniatorem, gdzie chcę już śpiewać, zaśpiewać cały program od początku do końca. Co jeszcze? Aha, no chciałem sobie też wydrukować tą pracę pisemną, żeby mieć już wydrukowaną. No i nie wydrukuję, będę musiał jutro gdzieś iść drukować, ale dobra, to już nie jest takie ważne. W każdym razie zestresowałem się i same problemy, jeszcze jest tak gorąco. Znaczy ja akurat lubię, jak jest gorąco, więc nie narzekam. Ale yy, jest gorąco, jak muszę, muszę ponarzekać, okej? Na wszystko, co się da. To po prostu nie wiem, co z tą, o co chodzi z tą literaturą, nikt mi nie odpisuje. Wysłałem też do mojego profesora tą pracę, bo on do mnie, żebym mu wysłał tą pracę, to on sobie przeczyta, obczai i mi coś najwyżej powie, czy coś zmienić, czy coś. I wysłałem mu to już w czwartek chyba. I on nadal nic mi nie odpisał, a dzisiaj jest niedziela. Ja już muszę jutro zanieść tą pracę, więc ja już nic tam nie będę zmieniać, już mam wszystko w dupie. Bo muszę dać tą bibliografię, ale teraz nie wiem, co mam, czy mam coś dać do tej, tej literatury przedmiotu, ale po co, jak ja nic z tej literatury przedmiotu nie mam na ten temat. Boże, chcę, żeby wszystko było, żeby już było po wszystkim. Chcę, żeby już było po wszystkim. Nie chce mi się tego robić i chcę już być po... I już bardzo blisko. Zostało, dzisiaj jest niedziela, w, w czwartek mam recital, a w piątek mam obronę tej pracy. Więc teraz będzie po wszystkim. Dobra, odpisała mi jedna osoba, że co do tej literatury przedmiotu, że wywalone, bo i tak już większość osób oddała pracę i nikt na to nie zwrócił nawet uwagi. Z tego co widzę, to nikt tego nie doczytał i nikt nie wie, o co chodzi. E, a inna osoba napisała jeszcze, że to pewnie chodzi o literatura przedmiotu, bo to literatura przedmiotu to brzmi, jakby to gdzieś to było wypisane. Zakres literatury przedmiotu. A że napisała, że to pewnie chodzi po prostu o literaturę jakąkolwiek na temat. No, w każdym razie wywalone na to. Okej, okej.
Eee, no, tego recytatywu się nauczę, więc też wywalone na to jest krótki i łatwo się tego nauczyć, także okej, okej. Mm, z tym Mozartem, że nie mam tego w programie, a jest w wymaganiach, zatwierdzili mi ten y, program. Powinni mi go nie zatwierdzić, skoro jest nieodpowiedni. Więc to nie moja wina. Nara. Dobra, dodałem bibliografię i mam już praca pisemna gotowa. Hello! Mm, tak więc jestem hardcorem i uczę się recytatywu. Gdzie jest śniegusek? A tutaj ze mną mój ponczuś malutki. No, także uczymy się recytatywu. Masakra, drugi dzień z rzędu. Bardzo niepokojące, bardzo niepokojące. W ogóle, jakie moje czułki już są długie. Pamiętam, jak się cieszyłem, że one zaczynają wystawać za linię włosów, że, je, że one zaczynają, no wiadomo o co chodzi. A teraz one są tak długie, że ja je już widzę jakby, jak tak po prostu jak skupię się na tym, to je widzę w obrębie mojej wizji. Period. Niedługo mi zaczną całkiem wchodzić na oczy. <laughs> Fajnie, fajnie. Let's go. Chociaż nie no, krótsze nie, nie. Takie są fajne. Jest git. Zastanawiałem się ostatnio, czy tych nie skrócić, tych, y, co są z tyłu. Bo teraz jak one są takie długie z kolei, no to nie mogę ich postawić. A jak były krótsze, to ich też nie mogłem stawiać, bo była zima i musiałem nosić czapkę i to by się rujnowało. I to było bez sensu. A teraz jak już nie muszę nosić czapki, to ich nie mogę postawić, bo są za długie i się nie trzymają. Więc zastanawiałem się, czy tych tylnych nie skrócić, żeby je sobie stawiać, a te żeby były klapnięte. Co sądzimy? Nie wiem, nie wiem. Ale też tak, tak jak jest, też jest fajnie. Jak one tak idą na boczki. Więc yy, nie wiem. Nie wiem, ale jakby takie były tu właśnie, o, postawione zamiast tego. Może, może to zrobię. Może to zrobię, ale boję się, że będę żałować. Dobra, a recytatyw już tak umiem, że jak leci mi jeszcze z melodyjką, na razie z melodyjką, um, to już tak umiem, bez zas- już podążam za tym i wiem. Armida dispietata, No i teraz muszę się tego nauczyć, żeby to samemu zrobić, tak. Ein Fischer mit der Rute, wohl an dem Ufer stand und sag's mit kaltem Blute, wie sich das Fischlein wand. So solang das Wasser helle, so dacht ich nicht gebricht, so fängt er die Forelle. Aha, Śniegus mnie nienawidzi. No, muszę ćwiczyć tą zwrotkę, bo się mylę w tekście i muszę się tak zastanawiać za bardzo, tak jak właśnie to przed chwilą zaprezentowałem, a to musi lecieć płynnie, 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 płynnie i bez pomyłek.